Cześć kochani, tu Droga Duszy. Robimy sobie czytanie dla bliźniąt, dla waszego znaku zodiaku na listopad, magiczny, magiczny czas, więc wiecie, uszy i oczy szeroko otwarte. Mój pies oczywiście już się odzywa. No tak zawsze. Jak nie będę robić czytań, to on się ani razu nie odezwie. Jak tylko zaczynam, to nie wiem, czy on chce tak potwierdzać, może chce uczestniczyć w czytaniach. <laughs> Nie wiem. Słuchajcie, dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, za to, że jesteście, za to, że do mnie piszecie. Jesteście naprawdę wspaniali. Czytanie jak zwykle będzie ogólne, więc wiecie, że no bierzcie do siebie to, co z wami rezonuje, resztę zostawcie dla innych, role sobie zamieniajcie, a czas w tarocie jest płynny. Tę regułkę muszę zawsze wygłosić, no ale wiecie. Muszę, po prostu muszę i witam też nowych oglądających, ale i stałych bywalców również <laughs> oczywiście. Moi drodzy, pierwsza karta, która mi wypadła, to jest królik i teraz jest szczęśliwy czas. Uwierzcie w to, bo być może wy nie wierzycie, że może to być szczęśliwy czas. Zdajcie sobie z tego sprawę, że to wy kreujecie swoją obfitość, swoją radość. Zależy, jak na co patrzycie. Może trzeba się właśnie przewartościować. Może jest tyle piękna, wspaniałości wokół was, a wy tego nie dostrzegacie, bo dwie karty wypadły odwrócone. Karta zdrowych granic też. Być może czas, żeby postawić właśnie te zdrowe granice i wtedy zobaczyć, że świat jest piękny, a być może coś nie funkcjonuje tak, jak powinno u was. W związku z czym nie widzicie tego piękna, radości i szczęścia, które może być. Dlatego karta mówi, jest ten szczęśliwy czas. Możecie postawić właśnie, być może dla niektórych to jest taki przekaz. Postawcie też te granice szczelne, chciałam powiedzieć. No może i szczelne dla niektórych są potrzebne. A zobaczycie, że świat potrafi wyglądać inaczej. A więc może ktoś tutaj ma trudną sytuację i jest proszony, nakłaniany do tego, żeby powiedzieć z czymś nie i zobaczyć, że może to odnieść właśnie dobry, dobry rezultat. Bo macie prawo być szczęśliwi, obfici, zaopiekowani i radośni. Dobrze, energia miesiąca dla bliźniąt. Pięknie, dziesiątka kielichów, no to jest wspaniałe, emocjonalne zadowolenie, więc może jednak postawicie solidne granice, wyjdziecie z takiego poczucia braku. Co przychodzi?
Szóstka buław, ale chciałam powiedzieć szóstka denarów, więc może też jakieś wyrównanie, może coś w tym jest. Szóstka buław, punkt zwrotny, zmiana, nagła zmiana. Może ktoś się pojawić i cała sytuacja się zmieni. Może czekacie na kogoś. Tu są pewne schematy, pewne tajemnice. Może właśnie zmienicie swoje postrzeganie świata, rozliczycie się z przeszłością. To jest król mieczy, przepraszam. Takie rozliczenie właśnie, to jest adwokat, też prawnik. Może podpisanie umowy, coś, czego się baliście. Dla niektórych może to być właśnie rozwód, tak? Coś, konfrontacja jakaś, której być może niektórzy się bali, a jednak wyjdzie bardzo pozytywnie. Podpisanie jakichś umów, które być może się nie spodziewaliście, że to wyjdzie dobrze, a tu wyjdzie pozytywnie i będzie ta radość, spełnienie, świętowanie, bo coś się zmieni. Tu jest kwestia taka zwycięstwa. Naprawdę być może odniesiecie w czymś sukces, zwycięstwo, będziecie świętować. Tak przynajmniej na razie się to pokazuje. Co odchodzi? Co odchodzi od bliźniąt? No walenie głową w mur, dokładnie. Tu jest taka walka, rywalizacja siłowa, no jeden przez drugiego być może macie taką sytuację i każdy tu idzie w zaparte. Dopytamy jeszcze do tej karty, ale to odchodzi. Odchodzi ta taka konkurencja, walka, rywalizacja, ale taka na śmierć i życie. To jest takie nie popuszczę, tak? Więc może ktoś tu się, dla niektórych to powiem, bo w tle miałam, ale jest tutaj sąd, tak? Więc sprawiedliwość, rozliczenie, podzielenie, podział, koniec tej walki, sporów, konfliktów. Dla kogoś przychodzi tutaj zakończenie, rozliczenie i nowy świat, nowe możliwości, cykl się zamyka i możecie wyjechać. Jeżeli nie mogliście do tej pory wyjechać, bo ktoś was cały czas obserwował albo ograniczał w jakiś sposób, byliście nacenzurowani, byliście obserwowani, no, być może ktoś jeszcze będzie cały czas to robił, ale w tym momencie was to już nie będzie interesowało, bo wy wchodzicie na ten wyższy poziom. To jest rydwan. No, ruszacie w podróż, ruszacie w drogę, w świat. No, dla niektórych nowe życie, kompletnie nowe życie. Co będzie wam przeszkadzać w listopadzie? Dom, 4 buławy, dom, rodzina, może porzucenie tego domu, te rodziny. Jakiś smutek w związku z tym.
Rozstanie z jakiegoś powodu to będzie przeszkodą. Może właśnie rodzina, może dom rodzinny. No zobaczymy, będziemy dopytywać. Zaczynanie wszystkiego od zera, bo tu może już było zbudowane, tu było ciepło, miło i przyjemnie, ale coś się zepsuło, weszła jakaś rywalizacja, no coś poszło nie tak. Jest tu zaczynanie od początku, ale tu też będzie dobre. Albo może koniec rywalizacji, rozwiązanie sporów. Dla niektórych dziesiątka kielichów to jest spełnienie marzeń, to jest ślub, to jest powiązanie, to jest pełnia szczęścia też, różne, no wiecie, co do kogo, do każdego coś innego. Dla niektórych właśnie odchodzi ta czwórka buław mówi właśnie o małżeństwie, o świętowaniu, o tym, no takim spełnieniu też. Dla niektórych odchodzi też problem właśnie z wyjazdem, bo tak samo czwórka buław mówi o wyjeździe, o podróży, o świętowaniu gdzieś poza. Dobrze. Co będzie pomagać w takim razie? Co będzie pomagać? A, dwójka. No, z jednej strony, bo stoicie tak pomiędzy i tu coś trzeba będzie wybrać, tak? Podjąć jakąś konkretną decyzję i zdecydować się, pokonać problemy, wyjść odważnie, tak? Opowiedzieć się po której stron odważnie, bo coś tu musi runąć tak czy siak. I tu jakaś rodzina się uwalnia z wieży, bo coś być może długo czekało, to wiecie, to tak jak w wulkanie, że ta magma tam się rozgrzewa, rozgrzewa i w końcu to wybuchnie, tak? I tu coś takiego jest, że coś było pod powierzchnią i w końcu musiało, może te kłótnie, konflikty, cały czas to krążyło, cały czas to się powtarzało i nie było tu rozwoju ani decyzji, czy w lewo, czy w prawo. Było takie bycie pomiędzy, a teraz będzie opowiedzenie się po jednej ze stron, wybranie, tak? Ten lub we w tem. Co teraz mamy? Niespodziewane. Co będzie niespodziewane w listopadzie dla bliźniąt? Szóstka denarów. I ja ją wykrakałam normalnie, że będzie wsparcie, będzie tutaj takie podzielenie, będzie zaopiekowanie. No to jest szczęście. Być może no, wyczekaliście, słuchajcie, dla niektórych może być tak, że czekaliście za rozwodem, żeby móc wziąć ślub. I tu będzie też coś takiego, że wreszcie się to będzie mogło udać, tak? Wreszcie będzie No i mogą przyjść prezenty, mogą przyjść no, jakieś takie gratyfikacje w związku z tym, radość, szczęście, nowe pomysły, na nowe życie, na nowe spełnienie, ale to może być w różne, trzeba by rozpatrzyć pod różnymi kątami, bo może tu być naprawdę takie wsparcie też finansowe. Ktoś będzie chciał w jakiś sposób wami się zaopiekować być może. Może przyjść z prezentem, tak. Ale w tym prezencie może to być też podszyte takim trochę sexy, nie? Więc różnie można by na to też spojrzeć. Dobrze. Wpływy z zewnątrz, jakie mamy w listopadzie dla bliźniąt. Wpływy z zewnątrz, as kielichów, jakby moment przejścia, jakby zmycie, tak jak tu w tym chrzcie, tak, zmycie jakichś krzywd, ran, grzechów i wejście w coś nowego. Emocjonalnie nowy początek. I tu jest, dlatego bardzo czuję, że ktoś, dla kogoś to jest. Ktoś kończy jeden związek, jeden etap, małżeństwo, nie wiem, relacje, tudzież bytność w jakiejś pracy, w jakiejś, nie wiem, przestrzeni i rozpoczyna i nie mógł się z tego uwolnić, z tego, co było stare, z tej przeszłości, ale wreszcie dostaje taką możliwość, coś się zmienia, przychodzą jakieś nagłe zmiany i jest to zadowolenie, jakby uwolnienie. Nowe propozycje. Paź kielichów mówi o czymś takim subtelnym, miłym, przyjemnym, czymś, co się inaczej zupełnie rysuje na przyszłość. Wynik? Rada. Transformacja, bo to jest śmierć. Coś się, no dokładnie to jest to. Coś dla kogoś jak nic to jest. Coś się kończy, jedna rzecz się kończy, druga rzecz się zaczyna i to odbywa się płynnie, przy współpracy, kreatywności, przy wkładzie własnym. To jest bardzo pięknie, naprawdę. Jeżeli uwierzycie, że piękno jest tu i teraz, to to do Was przyjdzie. To szczęście, to radość. Tylko trzeba solidnie powiedzieć, konkretnie. Tego nie chcę, to chcę, to kończymy, tak nie będzie. I tyle. Śmierć o czym nam mówi. Wieża, słuchajcie. No coś musiało zginąć, coś musiało runąć i I koniec, no i tyle. Coś było na nietrwałych fundamentach i to musiało runąć, w związku z czym musiało się zakończyć. Ale otwiera się coś nowego, nowy rozdział. Ciężkość odpada. Już nie jesteśmy obciążeni jakimś czymś, co nas wiązało. Znaczy wy nie jesteście obciążeni. Ja to sobie poprzesuwam. Dobrze. Co tu mamy jeszcze? As kielichów. No i jest znów szóstka denarów, równowaga. To są te wpływy. Ktoś was będzie chciał wesprzeć, naprawdę. I tu przy tym niespodziewanym to jest równowaga. Może naprawdę ktoś tu... Może no trudno wam było się rozstać z poprzednim partnerem, bo tu była rodzina dla niektórych, no i kwestie finansowe się liczyły. Ale jakby gładko przez to możecie przejść. Szóstka denarów. Zaczynacie od początku. Trochę po omacku, trochę jeszcze nie wiecie, ale niezależnie. W jakiś sposób ktoś was będzie wspierał, ale to będzie zupełnie nowa podróż. Trochę tak jak mówię, po omacku, ale nie samemu. Nie samemu, z kimś zaufanym. Być może ktoś, kto będzie was w jakiś sposób prowadził. Dwójka buław. Dwójka buław mówi o sprawiedliwości, o rozsądzeniu, o zdecydowaniu się dokładnie, postawieniu opowiedzeniu się po jednej ze stron. Rozprawa mówi, że albo tak, albo inaczej, albo tak, albo siak, rybki albo akwarium, decydujemy się, tak? Podejmujemy konkretną decyzję, co nas łączy, co nas dzieli. Wyjaśniamy sobie wszystkie sprawy i wybieramy po prostu. I dlatego tu jesteście te zdrowe granice i postawienie na swoim, na siebie też. Cztery buławy. To będzie Wam pomagało. Ten konkretny wybór, jasny, klarownie powiedzenie. Bo trzeba tu podjąć decyzję. Cztery buławy. O. Cztery buławy mówią o tym. Cztery buławy. <laughs> Pięć denarów mówi o braku. No właśnie, tu może było cały czas kwestia finansowa, że już dawno może była chęć rozstania się, tu czysto na relację, albo z firmą, albo z relacją. Ale cały czas była ta obawa o brak środków, tak? Ale będziecie mieli tu wsparcie.
I jak nie ze strony rodziny, to będzie tu ktoś inny, kto wam w jakiś sposób was poprowadzi, wskaże wam kierunek. Piątka buław i Królowa Mieczy mówi nam o takiej jasności, o zakończeniu konfliktu. Nie wiem czemu zbrojnego, ale to może ktoś to musiał usłyszeć, ktoś, kto gdzieś tam jest na jakiejś w rejonie walk, ale koniec tego konfliktu, koniec walki, podjęcie jasnych, klarownych decyzji. Może pojawić się tu prawnik lub prawniczka, która no, rozsądzi, podzieli, czy to majątek, nie zostaniecie z niczym. Wy będziecie się o to bać, ale tak naprawdę przejdziecie przez to w jakiś sposób gładko. Szóstka buław. Tak, bo były jakieś tajemnice, być może jeszcze są i to wyjdzie na jaw, coś zostanie objawione, nowy jakiś... Jeżeli jest tu jakaś sprawa sądowa, czegokolwiek ona dotyczy, czy rozwodu, czy jakichś innych kwestii, to tu wyjdą być może jakieś tajemnice, jakieś ukrywane rzeczy, może właśnie jakieś, wiecie, trupy z szafy, jakieś kochanki i tak dalej. I to zmieni postać rzeczy, zmieni całą, całą sytuację. Więc zaufajcie w świat. Albo wy zdobędziecie po prostu jakąś wyższą wiedzę, że będziecie umieli jakiś konflikt rozwiązać, bo to wy możecie być też w takiej racjonalnej energii Królowej Mieczy. 10 kielichów. Słońce. No co to mam powiedzieć? No szczęście to i pieniądze, i bezpieczeństwo, stabilność. Piękne karty, słuchajcie. Siła, moc, energia, sam pozytyw. Bardzo dobrze. Może dla niektórych tu po przejściach, ale idzie tu w bardzo pozytywną stronę. Karma, co ma nam do powiedzenia karty karmy? Pamiętaj, węzeł południowy, jeszcze nie jest na coś czas. Jeżeli chcecie coś zrobić, to jeszcze musicie poczekać trochę. Jeszcze coś musi wyjść. Coś musi się pojawić. Coś musi być może przekształcić. Jeszcze nie róbcie tego kroku. Kwestia życia i śmierci, tak, bo to jest bardzo ważne. Jeszcze musicie jakby zyskać tą moc, zyskać informacje, nabyć czegoś i użyć wtedy tej mocy. Ale możecie do swojego celu wykorzystać ludzi innych, zasobów innych ludzi. Także być może musicie uzyskać te wiadomości. Ósmy dom to jest dom Skorpiona, więc jakieś tajemnice. Być może też musicie zejść do swoich głębin, żeby coś wyciągnąć, zebrać się też na odwagę.
A dlatego jest jeszcze potrzebny ta chwila czasu. Coś musi się ujawnić. Albo coś musicie pozyskać. Koziorożec to jest kariera zawodowa. Coś, co chcecie osiągnąć, skoncentrować się na tym celu. Jeżeli tu chodzi o pracę, to konkretnie, skonkretyzować się i nakierować się tylko na cel. I będą tu się wszystko pojawi, tylko to wszystko jest kwestia czasu, nakierowania, skupienia się na celu. Dokładnie. Piąty dom to jest hazard, rozrywka, ryzyko. Ryzyko. Może dla kogoś też wiąże się to z rozrywką, ale z zaufaniem dziecka. Tu jest czasami ryzyk fizyk. Trzeba podejść do tego, czasami zaryzykować, tak? Ale trzeba też wprowadzić tu trochę zabawy, radości. Koniecznie musisz to zrobić, koniecznie musisz to rozwiązać, koniecznie musisz to zaryzykować, ale jeszcze chwila. Jeszcze chwila, bo coś musi się jeszcze wyjaśnić. Coś może w świecie, po prostu coś się układa, klocki się układają, puzzle się układają. Kobieta, kobieta, kobiecość, wizje, marzenia, kreatywność, podświadomość, intuicja. Oj. Coś musi tu wyczyścić, tak, konflikt, argumenty z kobietą, być może macie jakiś konflikt, no. Coś musi zostać wyjaśnione, jakieś argumenty wypowiedziane. Przyjaciel, towarzysz godny zaufania, uczciwy, niezawodny, wierny. Ktoś Wam będzie pomagał. Być może dla niektórych jest to konflikt z kobietą i ktoś Was tu będzie wspierał. <clears throat> Ale wiecie, role to sobie zamieniajcie. Jest to też mężczyzna, więc mężczyzną może być właśnie ten osoba wierna, która będzie Ci pomagała, partner, taki świadomy, logiczny umysł, a może być dla niektórych konflikt z kobietą. Tym bardziej jak mnie oglądają panowie. Dobrze, zobaczymy co jeszcze. No, zastanowienie. Będzie trzeba się głęboko zastanowić, pomyśleć, poszukać. Być może w swojej pamięci, w swojej głębi. Takie posłuchać przeczucia. Jest, no i sprawiedliwość. Zastanowić się, jest sąd, sprawiedliwość, rozdzielenie. No tu jest, ktoś ma sprawę, kwestię sporną, sądową, urzędową. Tak, i główna kobieta, no ktoś może się rozwodzić, słuchajcie. No jak nic, coś tu takiego jest. Dla kogoś będą zastanawiające wiadomości, może takie niepocieszające.
Coś będzie być może, dlatego jeszcze z czymś poczekać. Jeszcze coś musi się ułożyć. No znów sprawiedliwość, uczciwość, prawda, obiektywizm się pojawia. Coś tu się zadziewa, jakaś sprawiedliwość i to jest z góry. Twórczość, talent, kreatywność, wyobraźnia i współpraca. Tu duch współpracuje. Naprawdę coś się układa. Dla niektórych osób idzie jakaś sprawiedliwość. Nawrócenie, łaska, poprawa i przemiana sytuacji. Im anioł mądrości, wiedza, nauka i rozsądek. To wygra. To wygra jakieś fakty. Po prostu tu przebijają przez to fakty. Przemawiają. Co mamy? Chroń skarb. Chroń skarb i w nieznane. Wyruszasz i tam się, tutaj jest to w nieznane. To jest tam po omacku. 39, 32, 39. Jesteś zawsze chroniony i prowadzony przez Boga. Chociaż jest to moment związany z ogromnym ryzykiem, musisz wiedzieć, że możesz iść naprzód, czując się bezpiecznie i pewnie. Przysłowiowe wygodne gniazdko jest bezpieczne niezależnie od zawirowań na świecie. Anioły stróże i inni przewodnicy szepcą ci do ucha, dając ci znać, że czuwają nad tobą. Istotną kwestią jest teraz twoja lojalność. Pielęgnuj to, co jest ci drogie. To dobry czas, aby zacieśnić więzy przyjaźni i zadbać o ich nienaruszalność. Jeśli masz wrażenie, że jesteś teraz poddawany próbie, musisz wiedzieć, że prawdziwe i lojalne serce zawsze osiągnie cel. Poszukaj schronienia pod skrzydłami anioła. Nie jesteś sam i nie musisz się niczego bać. Masz w sobie odwagę. I to jest to. Tak, to jest dokładnie to. Dobra. I mamy jeszcze jedną wyrocznię. A, no, jeszcze coś tu mamy w zanadrzu. Co tu mamy? Otwórz się. Są rozwiązania. I co jeszcze? Wytrwałość. I właśnie, to jest ten zegar. Bądź wytrwałym, poczekaj. Jeszcze sekundę, jeszcze chwilę. Już Wam czytam, bo coś tu się jeszcze układa. 28. Proszę, od razu się otworzyło. Na horyzoncie pojawi się nowy początek i możliwości połączenia się wielu różnych energii, aby coś się wydarzyło. Konieczna jest współpraca, a Ty możesz odegrać kluczową rolę lub mieć klucz do uwolnienia wymaganej energii. Nadchodzą nowe pomysły, inspiracje i kreatywne rozwiązania. Dla tych, którzy pracują w kreatywnych dziedzinach sztuki, będzie to bardzo pracowity i owocny czas. W tej chwili wspierany jest Twój rozwój osobisty i entuzjazm. Może to być czas narodzin jakiejś nowej formy. Wypędzenie, obrona, wróżenie, zdolności psychiczne.
Uwolnienie, skupienie, miłość, byk, waga i woda, czyli emocje. Mamy tu jeszcze coś. Nieprawdopodobna otwartość. Kochana miłości, otwórz mnie na Twoją wolę, uwolnij mnie od moich przywiązań, zaskocz i zachwyć mnie swoim planem. Ty jedna wiesz, co jest potrzebne, a ja jestem na to otwarty. Boski strumień. Ostatecznie jedno wzniosłe pragnienie ma pierwszeństwo nad wszystkimi innymi. Podążać za Tao, boskim strumieniem za wszelką cenę. Idźcie za tym, co was prowadzi. Za swoimi przeczuciami. Wiara. W cudowny i zdumiewający sposób zawsze mam to, czego potrzebuję. Miłość otwiera mnie na otrzymywanie czegoś, co wykracza poza wyobraźnię. I bezkres i odwaga. Bezkres, otwórz się na otrzymywanie w najcudowniejszy sposób. Bóg może wykorzystać wszystko i wszystkich, więc patrzcie dookoła, co do Was idzie i z której strony idzie, bo możecie się nie spodziewać tego, co przyjdzie. Życie jest zbyt krótkie, aby marnować je na bezsensowne sprawy. Życie jest zbyt krótkie, aby marnować je na rzeczy, na które nie mamy wpływu. Życie jest zbyt krótkie, aby marnować je na ludzi, którzy nas nie uszczęśliwiają. Pewnego dnia wszystko przeminie, więc skorzystaj z daru, jakim ono jest i nie marnuj teraźniejszości na rzeczy, które ci nie służą. No i to jest generalnie mowa chyba o tym, nie? Tak to się złożyło. Trzymam za Was kciuki. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. Jeżeli potrzebujecie prywatnego czytania, to w opisie filmu jest do mnie mail duszydroga@gmail.com. Możecie pisać, jeżeli chcecie mnie wesprzeć w tej działalności tutaj, tym, co tutaj robię, możecie postawić mi kawę i również w opisie filmu jest link do Buy Coffee tu i tam możecie postawić mi kawkę. A na dzisiaj to już wszystko. Buziaki, widzimy się w następnych filmikach. Pa, pa!